Ogarnęłam się już. Tadam! Pantera piękna. Plan na dzisiaj słabo, tu mi widać, poczekajcie, chodźmy w jakieś widniejsze miejsce. Plan na dzisiaj. Zjeść śniadanie jakieś dobre, kawkę już wypiłam. Padał wczoraj tak deszcz, że tak mi zmoczył pranie, aż tak z takim piaskiem to na dole co jest. Więc no, mam nadzieję, że trochę to przeschnie, bo teraz coś się zrobiło pogody, więc tak. No to plan na dzisiaj, wystawimy dzisiaj dynię, więc znowu będzie jesienna jakaś miniaturka. Nie wiem, zobaczymy jak tam Wena, bo ja zazwyczaj miniaturki robię wieczorem podczas montowania. Film mi się zapisuje, a ja robię miniaturki, więc tak, robimy dynię i mam zamiar dzisiaj zrobić sobie chociaż stopy, no i tego jednego paznokcia w sumie zrobić sobie, bo ja później jestem zapisana na paznokcie. Tak, zapisałam się, bo nie chce mi się robić teraz paznokci, a akurat mamy wesele, więc chcę, żeby mi jakieś ładne ktoś zrobił, nie chce mi się bawić, po prostu nie chce mi się i tyle. No, a ja sobie zrobię dzisiaj jednego. U stóp koniecznie, bo chciałabym już mieć świeże. Odrost jest, wiadomo, żeby to było już zrobione. I no tak, dynię to, no i obiad. Zobaczymy, czy mąż się wywiąże, bo powiedział, że zrobi obiad, czy jednak będę musiała ja zrobić i miały być jakieś coś w sosie, nie wiem, pieczeniowym, nie wiem, coś takiego, do tego kluski śląskie taki miał być dobry obiadek, więc zobaczymy. Nikola tutaj wymyśliła sobie, że chce cebulkę i sobie poszła ją kroić. I już krzyczy, że wiecie co, że jest ostra. Muszę tutaj olejku dolać, żeby ładnie pachniało, bo wczoraj nie dolałam, posprzątałam, ale dobra. O właśnie, idę otworzyć jeszcze okno, pościelić muszę łóżko i jak tu ogarnę na sam koniec, to przyniosę dynię, bo dynie leżą na ławce w takim mokrym już kartonie, bo zmoczył i ten deszcz. Ja liczę naprawdę, że te pranie mi wyschnie, bo tam dwa prania stoją. No, dobra. Już wam pokazuję mój outfit na dzisiaj. Miałam ochotę i zaszalałam z printem, jakże modnym, panterkowym. Sukienkę. Wiecie, że ja lubię sukienki. Więc tu. Dobry humor mam. Na razie zobaczymy, czy mi się nie popsuje później. No więc długi rękaw, bo już wiecie. I dół. Słucham Ciebie.
Szczotka poszła.
A tu nie mam szczotki. Jest w łazience szczotka. A dół, oczywiście bez marszczenia, tak lubię. Dół jest, zaraz wam pokażę dalej. O, czekajcie, bo tu trzeba pokombinować, żeby pokazać. O dobra, jest, widać. A dół jest taki, jak ja lubię, czyli ja lubię to. Po prostu nie wiem, ale ja lubię tak. Mam tutaj ściągacze.
Ej, fajnie, szkoda, że tutaj nie ma ciemniejszego paska, a tu jaśniejsze, albo na odwrót, tu jaśniejsze, ciemniejsze, a tu jaśniejsze, tak na środku. Wtedy by się wydawało, że mamy ładniejszą tą talię. No. Albo nawet by się wydawało, bo jak ktoś nie ma, ja tam przynajmniej nie mam jakiejś takiej sylwetki typowej gruszki. Czyli wiecie, ładna talia, większe bioderka. Teraz tak ostro porządane, patrząc na ten Instagram, który jest oszustem, kłamcą i tak dalej. Dobra, już pokazuję Wam drugą część. No i to dalej nie widać. No i to jest taka długa. Dobra, ścielę łóżko. Zrobiłam miniaturkę z dziwną pozą. Ja zauważyłam, że jak mam jakiś lepszy humor, to jakoś tak dziwnie robię. No dobra. Dziwne. Dziwne miny robię. Ale tylko jak mam dobry humor, bo jak już coś mnie gryzie, to już tak. To możecie potem poznać. Jak robię dziwne miny, to jest okej. Czekajcie, bo tu mi zaraz ta kreska i tak jakoś nie chciała być. Dobra, i ścielę łóżko. Ten karton. Więc gdzie jest mój karton? Z dniami? Nie mam pojęcia. Mam. Jaki piękny! Zapomniałam o nim. Sam raz na coś będzie. Przynosząc to już przesegregowałam tak troszeczkę, ale tu mam torbę, teraz zobaczymy, co w niej jest. I mam jeszcze takie białe gałązki, więc nie wiem, czy te, czy białe włożę. Zobaczymy jeszcze. Poukładam. No dobra, zaczynamy.
Znalazłam. Właśnie znalazłam. O, są ładniejsze od tamtych, te zupełnie inne. Nie wiem, czy są motylki? No ale chyba będą bez pomarańczowego. Piękne. Gdzie mi zginęły nożyczki? Nie wiem. W tym domu wszystko ginie. Kurde. Wszystko ginie. Się zastanawiam, czy w każdym domu istnieją ufolutki, co zabierają i psują, ginie, albo chodzą i brudzą. Zastanawiam się. Jak u Was też panują ufolutki, czy skrzaty, nie wiem, to dajcie znać, przynajmniej nie będę sama, bo u mnie cały czas coś ginie. No fajne te gałązki, fajne, fajne, taka jedna paczka. Ładna, pamiętam to. Dobrze, że gdzieś tu niedaleko schowałam.
Moje dziecko jest bardzo dzisiaj niegrzeczne, ale zobaczcie, jaki ładny, brakuje mi. Chyba muszę dokupić jeszcze ze dwa albo ze trzy. Nie mam siły dzisiaj znowu wyczerpał mnie ten dzieciak niegrzeczny, ale już czuć jesień. Pomarańcz, dziura, tak, dynia. No, a potem będzie Boże Narodzenie. Przyszłam się pożegnać, paznokcie zrobiłam, ozdoby wyjęłam, czyli zrobiłam praktycznie wszystko, co trzeba, oprócz tego jednego paznokcia, ale jego zrobię sobie, jak młody zaśnie. Tylko tak jest problem, bo on teraz śpi. Jest godzina chyba z 19, a on tą drzemkę miał. Taką sobie troszkę przedłużył. Aż mi ręce zdrętwiały i wszystko. Czy go obudzić? Czy teraz co? Męczyć z nim się do 10? Co prawda Nikola ma na późniejszą jutro do szkoły, ale nie wiem sama. <laughs> No właśnie, to są plusy i minusy, bo jak nie pójdzie spać na drugą drzemkę, no to później 20 godzina i on spokojnie odpływa i śpi, ale za to 6, 7 wstaje. Ale jak nie śpi, to jest plus jeden, ale drugi plus, żeby usnął o 20, to jest minus, to jest taki, że on jest strasznie markotny od tej 17 do tej 20, to jest maruda taka i w ogóle. No właśnie. A jak pośpi, no to jest wesoły i tak dalej, no i później nie chce stać, nie chce iść spać, ale z drugiej strony jak pójdzie później spać, to później wstaje, więc wiecie, to jest tak i tak dobrze, i tak źle. Dobra, porwał mi ten karton, pewnie nieraz tam może mignęło Wam ten piękny mój karton, największy jaki miałam, w którym były jego zabawki wczoraj. No i to spowodowało, że zrobiłam dzisiaj selekcję zabawek. Zabawki, wszystkie te stoliki takie, no takich maluszków to już pooddawałam, jakieś jeszcze grzechotki stare, jakieś takie piłki takie, co tam jeżdżą, co się kręcą dla maluszków, bo tego już nie ciekawi, też to poddawałam. Cała, cała wielka torba i przyniosłam inny karton, cokolwiek, co znalazłam, żeby to pochować. I zrobiłam segregację, wielki wór, jakiś karton, właśnie ten karton włożyłam jakichś takich porwanych książek, gazet, jakieś porwane, wszystko co papierowe, prawda? I drugi jest z plastikami, taki samo, jakieś części, samochody popsute.
I mi się wydawało, że teraz będzie tego mało. Bo wiecie, no zaraz będą święta, więc zaraz znowu to wszystko urośnie. No ale co, ledwo się zmieściliśmy. Chyba taką torbę wzięłam szmacianą, te drobiazgi to chyba wyniosę. I dopiero je przyniosę, bo jak on rozsypie te drobiazgi, to jest po prostu... Uwaga na nogi. I dopiero to przyniosę, jak ja kupię coś, jakieś wielkie pudło. Ja już nie wiem gdzie. Oj, sorry. Spać już mi się chce, a on jeszcze śpi, więc podejrzewam, że to będzie dzisiaj, będziemy się męczyć. Nie wiem, do tego Action chciałabym się przejechać, ale tak, tam jest droga rozerwana, trzeba byłoby z drugiej, zepsuta, w sensie naprawiają, robią nową drogę. <laughs> Musiałabym z drugiej strony podjechać, potem przejść, a jakbym coś dużo wzięła, to potem to nieść, bo tam się nie da wjechać. A z drugiej strony jakbym pojechała do na przykład Leroy Merlin, ale tam mają dużo droższe ceny, wyższe. Ale muszę teraz to na to, bo to tak wygląda tragicznie. Po prostu, że kosmos. Jeju, zimno mi się zrobiło, pogoda jest taka, no taka, że mi na szczęście wyschło pranie. Padało, ale później wyszło trochę słońce, więc wszystko poprzewieszałam na sznurki i trochę przewiało i wybrało i wyschło. I dobrze, bo ja tutaj mam już w koszu mam kolejne pranie. Kosz został połamany, bo Oskar na niego usiadł. No, tam czasami siadał, no i ostatnio jak usiadł, to tam na szczęście coś było i on tak padł i krzyczy, mamo, nogi mu tylko tak wystawały. Mamo, ja byłam koło niego. I połamany. W sensie ta klapka coś się przykrywało. No, tak więc to tyle na dzisiaj. Znowu rozwalony telefon. Dobra, złożyłam siedząc z nim na rękach, złożyłam zamówienie na Shein i tak powiem Wam, podsumowując, że zauważyłam, że Shein, miałam tam jeszcze punkty, więc fajny rabat wyszedł, kody rabatowe i tak dalej, że jest chyba bardziej, znowu wracam do niego, opłacalny niż Temu, dlatego że Temu mam wrażenie, że tam, żeby kupon jakiś dostać, najpierw musicie wydać tam z 300 zł, żeby później dostać kupon na 10%, powiedzmy, że tam 15%, zależy jaką kwotę wydajecie, więc... Ale weszłam sobie oczywiście korzystając z, że przypomnę Wam, bo będę przypominać, oczywiście ja pamiętam zawsze, wchodząc na Shein, weszłam sobie przez LetiShop. No i teraz czekam na swój cashback. Widziałam, że kilka cashbacków czeka na zaakceptowanie, także jak jak tam warunki spełnicie, dostaniecie dyszkę dodatkowo na konto swoje, później które sobie przelewacie. Chyba jest tam, patrzyłam ostatnio, 79 zł do wydania, 8 dych. To wydaje mi się, że mało, bo jakiekolwiek zakupy to wiecie co, to są wyższe. No więc jak chcecie skorzystać, wejść, zalogujcie się na LetiShop, u mnie pod filmem jest link, wejść wystarczy przez niego i dostaniecie za pierwsze zakupy, jak zrobicie za 70 chyba 9 zł, powiedzmy 80, dostaniecie dychę w prezencie od nich. To bardzo łatwo się przelewa na konto.
Ja teraz planuję zrobić znowu zamówienie na Sinsay, więc też tam sobie wejdę i z każdym procentem, z każdym zakupem macie większy cashback, ale oczywiście oprocentowanie też się zmienia i dostajecie różne poziomy i macie większe oprocentowanie, które później wraca Wam na konto, więc myślę, wydaje mi się, że to jest fajna, naprawdę super opcja, że tu żałuję, że tego kiedyś tam jeszcze nie wiedziałam, że to jest. Widziałam, że reklamowali to, ale jakoś nigdy mnie to nie skusiło. No ale teraz mam i za każdym razem wchodzę. Coś mi nie wchodziło właśnie dzisiaj na Shein. Oni mają takie nawet dość spore, czasami mają naprawdę dużo oprocentowane, nie, że Wam wraca na konto. I tak mówię, kurde, nie wchodzi mi. I ja mówię, no nie, no to w takim razie nic zamawiam. I tak 3 razy wyrzuciło mnie. Mówię, dobra, nie, no później sobie zamówię najwyżej, bo szkoda było mi tego cashbacku, który na konto mi wchodzi. A ja sobie tam zbieram właśnie na pierwszą, powiedzmy, wpłatę na aparat, tak, bo taki mam tam cel, no więc czekam jeszcze, bo to tam jakiś czas jeszcze, aż wrócą te pieniądze, nie? Przelane zostaną na konto i no właśnie. Czekam też, tak wiecie co, porównuję sobie ceny. Jak czekam, aż taka będzie fajna oferta mojego aparatu, to wtedy sobie go zamówię. Ostatnio była ciekawa, chyba było ze 300 zł taniej, ale teraz chyba jeszcze nie wrócił na swoją kwotę taką normalną, ale ja wiem, że to się tak, wiecie, chociaż w sumie przed samymi świętami to będzie słaby okres, żeby kupować, bo to wszystko idzie do góry, co nie, a potem niby, że idzie do góry, niby, że tanieje, a idzie do góry i taka, wiecie, ściema, nie? Macie super ekstra promocję, z czego płacicie więcej, więc może po nowym roku będzie najlepiej. Jak uważacie, zamawiacie jakiś taki sprzęt, powinnam tu patrzeć, elektroniczny, to zamawiacie chyba lepiej po nowym roku, co nie? Niż pod koniec roku. Tak mi się wydaje, ale nie jestem pewna. Jeśli coś tam wiecie na ten temat, to dajcie koniecznie znać. A ja już się rozłączam, bo... No więc jeśli chcecie, to wejdźcie sobie na LetiShop przez mój link. Wtedy dostajecie dychę za takie zarejestrowanie i skorzystanie. Oczywiście pod warunkiem, że spełnicie ten wymóg. Wystarczy wejść, poczytać. Nic tam, to nic skomplikowanego. No i to polega na tym, że dostajecie wy i ja. Bo ci, co reklamują wszyscy, nikt nie mówi, że dostają hajs za to. Nie wiem jak oni, bo ja nie jestem w tym całym, wiecie, tylko tak reklamuję, znaczy reklamuję, polecam swój link bez pewnie większej kwoty, bo ja mam wtedy dychę. Jeśli ktoś skorzysta z mojego linku i ta druga osoba dostaje też dychę, więc jest 50-50 po tyle samo, ale podejrzewam, że ci wszyscy duży influencerzy czy tam youtuberzy to mają podpisaną umowę. Ja żałuję, bo kiedyś LetiShop się do mnie odezwało, <laughs> ale ja tak mówię, kurna, nie wchodzę, nie wiem o co chodzi. No a potem weszłam chyba po roku. Mówię, fajne. Fajne, nawet Lidl w tym jest, więc jak zamawiacie online, to zawsze coś tam wchodzi. Dobra, kończę, bo będzie za długo. Do zobaczenia do jutra.